Did I get trapped into paradise?
Cześć kochani, witam Was serdecznie na tym cudownym Bali. Od tygodnia nasi uczestnicy mieszkają już razem, łączą się, rozstają się, dużo się dzieje. Będę na bieżąco relacjonowała, co się dzieje u naszych kochanych uczestników. Spędziłam naprawdę miliony godzin w poszukiwaniu najpiękniejszego hotelu dla naszych uczestników. Znalazłam według mnie najpiękniejszy hotel, położony nad samym oceanem. Po prostu przepiękny, magiczny, no taki, żeby oczywiście tworzyły się więzy miłości między naszymi uczestnikami. Także jak tylko przyjechałam na Bali, pospieszyłam, żeby pierwsze co zrobić, to zobaczyć ten hotel, czy faktycznie te zdjęcia odzwierciedlają to, jak wygląda w rzeczywistości. Sprawdźmy to. Jezu, jak to jest pięknie! Dokładnie tego oczekiwałam. Tada! Jaki smuteczek to! To ja rozumiem. Cały hotel oczywiście musieliśmy przygotować specjalnie pod program, uzbroić go w 52 kamery, całą masę mikrofonów, po prostu naprawdę bardzo zaawansowaną technologię, żebyśmy mogli śledzić na bieżąco bardzo dokładnie poczynania naszych uczestników. Pomagało nam przy tym mnóstwo tubylców, którzy bardzo sumiennie wykonywali swoją pracę i pomagali nas, bez nich na pewno byśmy sobie nie poradzili. Także hotel jest przygotowany, ponieważ uczestnicy są cały czas, cały czas obserwowani. Nie ma tak naprawdę miejsca w hotelu, które nie obejmowałaby nasza kamera. Także widzimy dokładnie wszystko. Łazienkę, nawet jak wykonują swoje potrzeby fizjologiczne. Ale oczywiście bez przesady nie patrzymy. Jakieś zawsze delikatna zasłonka, mureczek, także jakaś tam minimalna intymność musi być zachowana. Ale oczywiście każdy kątek, zakątek w sypialniach, wszędzie w domu, wszystko wiemy, bo my wszystko musimy wiedzieć.
Będąc na planie, powiem Wam szczerze, obserwuję ich i się zastanawiam, czy ja bym się odnalazła w takiej sytuacji. Powiem szczerze, chyba bym się nie do końca odważyła, ale z całego serca gratuluję im odwagi, podziwiam, bo to naprawdę trzeba mieć bardzo jakiś taki silny charakter i odważny, no bo to tak naprawdę nie chodzi o takie zwykłe życie codzienne, tylko to chodzi o relacje międzyludzkie, jakby o relacje mężczyzn z kobietami, a wiadomo, to już przekraczamy jakąś taką pewną strefę komfortu. Pierwszy tydzień bardzo ciężki, bardzo dużo emocji. No ja w swojej roli jestem po raz pierwszy, nie miałam nigdy doświadczenia z prowadzeniem takiego reality show, czy prowadzeniem czegokolwiek, więc dla mnie to było po prostu cała masa stresu, czy podołam, jak w tym będę się czuła, czy się odnajdę. Powiem szczerze, denerwowałam się bardzo, ale pracuję na planie z taką wspaniałą ekipą, która mnie bardzo wspiera, pomaga.
Piątka Klaudia. Powodzonka.
I przez to przebrnęłam. Mam wrażenie, że z dnia na dzień jest coraz lepiej i będzie jeszcze lepiej. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, jak to właśnie wy mnie odbierzecie, więc mam nadzieję, że dacie mi taki kredyt zaufania, że to są moje początki i że odbiór będzie pozytywny.
Idzie Klaudia, cześć!
Powiem Wam szczerze, z niecierpliwością czekałam, co się będzie działo tego pierwszego dnia. Obawiałam się, że to będzie taka w ogóle sztywna atmosfera, wiadomo jak to się ludzie poznają i tak dalej, i tak dalej. Ale nasi uczestnicy są tacy hop do przodu.
Robimy tak. Przynajmniej ja generalnie mówię tak. Dla mnie jest Ola, więc od niej się odseparować.
Są tacy, powiedziałabym wręcz cwani.
Let's see.
Okej, Lexi, moja.
Ja łudziłam się, że to będzie takie badanie gruntu, kto mi się podoba, jakieś takie romanse. A oni z grubej rury to są bardzo świadomi ludzie, oni wiedzą, po co tutaj przyszli. Bardziej myślałam, że to będzie przez koleżeństwo, przyjaźń do takich cieplejszych relacji, a oni tutaj konkretnie przyszli, pakt zawierają, że się trzymają razem, żeby brnąć dalej w ten program.
No bo co, mamy zostać razem, dobra? Słuchaj.
Pinky promise?
Tak.
Oczywiście tak można. Wydaje mi się, że to niedługo się zmieni, bo naprawdę tu jest po prostu jak w kalejdoskopie. Jednego dnia ktoś coś do kogoś czuje, drugiego dnia czuje do kogoś innego, jednego dnia pakt jest 100% aktywny, kolejnego dnia po prostu jakby w ogóle nie istniał. Także no naprawdę dzieje się bardzo dużo. Taki mocny sojusz i pakt to jest Ola i Adam. I powiem szczerze, to jest przedziwne. Oni od razu w ogóle tylko weszli. Ja mam wrażenie, że podczas pierwszych kilku godzin zawarli pakt. Ale u Adama to nie był taki czysty biznes, że przez to mają trwać dalej w programie.
Powiedz mi, Czy traktujesz moją osobę teraz jako grę?
No.
Czy inaczej traktujesz moją osobę?
Adam troszkę się w niej zadłużył. Ola jakby totalnie kobieta, mam wrażenie, bez uczuć. <laughs> Nie wiem, czy powinnam takie rzeczy mówić na głos, ale ona ewidentnie nie, jakoś tak no, nie darzyła taką cieplejszą emocją Adama, a on jak taki po prostu słodziaczek za nią chodził, o nią dbał, naprawdę przeuroczy i bardzo dużo emocji w niej gdzieś tam ulokował. Ale ona po prostu się nie dawała. Teraz trochę Adam chyba się znudził tym, że to on był taki czynny, a ona bardzo taka pasywna. I chyba on też trochę ma już mieszane emocje w stosunku co do tego paktu.
Super. Cieszę się twoim szczęściem, więc dobranoc.
Ale u Adama i u Oli chęć pozostania w tym programie jest tak silna, że chociaż mieliby po prostu każdego jednego dnia zaczynać dzień od kłótni i kłótnią kończyć, to oni chyba mają takie, że ważniejsze jest poczucie bezpieczeństwa obecności w tym programie.
No, co?
My jesteśmy nienormalni.
Absolutnie mi to pasuje. A tobie nie pasuje?
No pasuje, no.
Jak wszedł Szymon, nowy uczestnik,
O, siema, nowe chłopki.
Dzień dobry!
tam ewidentnie zaiskrzyło, mieli się ku sobie i nasza Ola, która jest po prostu taka baba kuta z żelaza, była taka bardziej kobieca i taka uśmiechnięta. Szymon też widać, że Ola wpadła mu w oko, ale ku zaskoczeniu wszystkich Szymon nie wybrał Oli. Być może szkoda, bo wydaje mi się, że gdyby wybrał Olę, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że pakt uległby rozpadowi. Nasza Lexi, ileż to emocji w stosunku do niej, jakież to roszady. Jako pierwsza po prostu wdała się w jakiś taki namiętny romans. Myśleliśmy, że po prostu już tam nie wiadomo, co się będzie działo, <laughs> że trzeba będzie ingerować, żeby ich odkleić. I faktycznie to był bardzo obiecujący początek rewelacyjnego związku. Nagle koniec. Nagle jest smutną singielką. Wszyscy ją się od niej odwrócili, pozostawili ją. Po czym sytuacja oczywiście się odwraca 180 stopni, walczy o nią dwóch mężczyzn.
Tylko nie wierzę.
Co ta Lexi robi z tymi uczestnikami naszymi? Ci mężczyźni wariują na jej punkcie. Co ona ma za perypetie tutaj?
Mamy też Sandrę i Macieja. Bardzo intrygująca para. Na początku, jak się sparowali, to taka jakaś byłam taka, nie wiedziałam do końca, czy oni na pewno do siebie pasują, ale oni naprawdę ewidentnie dobrze czują się w swoim towarzystwie. Chris po prostu tak popadł w sidła Lexi totalnie. Namiętność w ogóle wow. Po czym ją rzuca. Rzuca ją dla Wioli. Były jakby totalnie skrajne, chciałam zauważyć, dwie kobiety. Ale po czym Wiola rzuca go dla Blondino. I ten bidulek pozostaje taki sam na polu bitwy. I powiem szczerze, od niego bił taki smuteczek, że mi było go żal. Bo on był taki fifa-rafa i w ogóle to entourage, i nagle taki smuteczek. Hitem jest, w ogóle hitem jest, że dobra, rzuca tą Lexi dla Wioli. Z Wiolą ciamnę, po czym mamy rajskie rozdanie i kogo wybiera Chris? Chce wrócić do Lexi. Hit! Hit! Jak ja to zobaczyłam, ja mówię, Boże, coś mi się pomyliło, coś tam, no nie, no Chris jednak, stara miłość nie rdzewieje, jak to <laughs> się mawia. To jest po prostu hit. Tak, no i jeszcze w ogóle najzabawniejsze z tej całej sytuacji jest tak, że Lexi porzucona przez Chrisa. No wiadomo, kobieta, duma, o Jezus, to bardzo cierpi na tym. Później ma nowego partnera, Szymona, po czym jest rajskie rozdanie i Chris, który ją rzucił, sprawił, że była singielką, wybiera ją, a ona przyjmuje ten wybór! Tada! Kocham nasz program za to, że po prostu tutaj nie da się niczego przewidzieć. Wchodzi nowy uczestnik, jakby top. Pewniak 100%. Wchodzi jak po swoje. Pewny siebie, przystojny. Uczestnik top model, który nawet gdzieś tam dalej zaszedł. Skupia całą uwagę na sobie. Jest bardzo no, taki pewny siebie, nie ma co ukrywać. Po czym, tak jak wpada, tak wypada z programu. Przy pierwszym rajskim rozdaniu.
Dobra, dzięki.
Było to zaskakujące. Wydaje mi się, że trochę źle wybrał. Nie wiem, czym się kierował, że wybierał tą Lexi. Absolutnie nie wiem, czym się kierował, bo Lexi nie dawała żadnych sygnałów takich, że ona by była w stanie go wybrać. Więc dlaczego on się na nią zdecydował? Ale może właśnie dlatego, że on nie sądził, że ona wróci do byłego. No ale na pewno była, wiesz, można było się domyśleć, że więź z byłym będzie bliższa niż z nim, tym bardziej, że ona totalnie nie przejawiała zainteresowania jego osobą. Wybrała jego ze względu na to, że już o te pół kroku bliżej jej było do niego niż do tego blondino.
Także no, smuteczek odpadł. Szkoda, dziewczyny na pewno cierpią. Ola na pewno cierpi, było zresztą widać bardzo duży smutek w jej oczach. Padła deklaracja, że zobaczą się, że mają nadzieję, że się zobaczą w Polsce. Jola, piękna kobieta, ale taka ona jest delikatna bardzo, taka wręcz bym powiedziała spokojna. A ten blondino, co to jest po prostu za torpeda? On wpada i on robi taki huragan. On robi taki huragan i jakoś nie sądziłam, że te ich relacje będą takie bliskie. A tu się okazuje, że oni się sparowali i całkiem nieźle im to idzie. Tam naprawdę iskrzy. Obydwoje mają dusze artystyczne, tańczą, więc ten oto taniec ich połączył.
Serce mi to powiedziało. No i dusza. <laughs> Te dwie rzeczy.
Łukasz Długi i Marietta. To też jest ciekawostka. Powiem szczerze, chyba nie powinnam się do tego przyznawać, ale to jest para, którą najmniej na naszych monitorach śledzę. Chociaż Łukasz jest bardzo intrygujący. Pierwszy dzień, pierwsze moje spotkanie face to face z uczestnikami i tak, patrzę się w oczy każdemu po kolei, każdemu po kolei. I niektórzy tam ziemię, zawstydzeni, uciekają wzrokiem. Patrzę się na Łukasza, on tak... Jak mi tam puścił oczko, takie... A ja tak, o Jezus, Jezus, nie. Także ja wam mówię, ten Łukasz jeszcze się rozkręci, on jeszcze zawojuje tutaj. Naprawdę, aż się zawstydziłam. I w ogóle ten nasz Łukasik, taki niby spokojny, niby taki nie tego, a on jeszcze teraz się kręci wokół, koło Leksy. Proszę bardzo, jaki zaradny mężczyzna. W związku z tym, że naprawdę dzieje się dużo, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie do mnie na mój Instagram. Wszystko wam opowiem. Te pikantne rzeczy też wam opowiem, jak będziecie się pytali.